Witajcie widzowie, z tej strony Aura. To ogólnie mój pierwszy filmik na Fortnite'a. Jest ze mną mój kolega Harpex. Dziś, no przedwczoraj, czy tam wczoraj, ja już się gubię, <laughs> weszła nowa aktualizacja z kolaboracji z Marvelem. My ogólnie już graliśmy razem w Marvela, ale pokażemy wam, jak wygląda nowy sezon, grając jedną z gier.
Dokładnie. W ogóle to siema.
W tym czasie, gdy dodaje nas do gry, szuka nam meczu, dobiera graczy, czy tam co tam się dzieje, to opowiem wam trochę o nowej aktualizacji. Dodali nowy tutaj karnet bojowy z Marvela.
No i zaczęła się gra.
I są nowe różne bronie. Możliwe, że jeszcze będą pazury pantery, chyba że już są. Lecz na razie ja odkryłem wszystkie z broni Iron Mana i też Kapitana Ameryki broń. Co tam jeszcze dodam?
Ogólnie widzowie, ja tylko powiem tyle, że jesteśmy nowi, więc prosimy nie wyzywać, jesteśmy nowi i ogólnie mam nadzieję, że nas dobrze przyjmiecie.
Chyba nie. Oczywiście na YouTube jesteśmy nowi, bo my ogólnie też graliśmy trochę.
No dokładnie.
Pierwsze nasze filmy ogólnie są teraz po aktualizacji. Nigdy jeszcze nie grałem w tę aktualizację. Oprócz wczoraj. <laughs> Bo ja tylko patrzyłem. Są nowe miejscówki. Moja ulubiona miejscówka, Dziedzictwo Duma.
Dobra, wyznaczam.
Naprawdę mi się podoba ta miejscówka. Od razu wam mogę pokazać, gdzie są różne rzeczy, gdzie mogą być. Te nowe skrzynki. Zaraz wam pokażę, jak one wyglądają i też jak wyglądają bronie. Dodali starą broń. Moja ulubiona prawie, Scar.
Teraz da się go aktualizować, że wiecie, dodawać celowniki i inne upgrade'y.
Można coś powiedzieć? Mogę?
No.
Jeżeli widzowie wiecie, o co chodzi z tą wielką maską, jakąś głową na wodzie, to możecie pisać komentarze, bo to nas bardzo ciekawi, o co z tym chodzi.
Tak. Ja podejrzewam, że kiedyś też była jakaś korablowa z Marvela i to ze stalą.
No była, była.
Proszę, oto tak prezentuje się tarcza Kapitana Ameryki.
A tak nowa broń.
Zadaje nieduży damage, ale zadaje.
A tak nowa broń się prezentuje. Znaczy no stara, ale zmodyfikowana.
Tak. Można też się bronić. Podczas bronienia się strzelisz, dalej się, o, tarcza wróci. Dalej lata. O, widać, że w klipie.
Tutaj są jakieś plakaty filmowe ogólnie. Pewnie to też ma jakieś nawiązanie do późniejszych update'ów.
Nowy film. Albo jest jakiś film, piszcie w komentarzach to też. Czy wiecie coś na temat tych plakatów? Może będzie jakiś film, jakiś test?
O, no i tutaj mamy ulepszoną skrzynkę, otworzymy sobie.
Tak. A teraz zobaczymy dystans tarczy. No,
Dodali langery. Tak się prezentują. Ogólnie to dodali też langery.
około 60 metrów.
Tak langery ogólnie wyglądają. O tak o.
Tak, ja mam wasz launchera. Tak się prezentuje Scar. Takowy Scar.
Tutaj jest skrzynka.
A tak właśnie takowy pistolet.
Ej, braciszku, braciszku, braciszku. Znaczy, no w sumie, chcesz to?
No. O. Tak. Biegaj i strzelaj, strzelba surfem.
W ogóle my tak mówimy na siebie koledzy, ale jesteśmy braćmi XD.
Tak. No. Ogólnie to jest dużo nowych takowych broni.
O, mam w ogóle wida.
My już ogólnie ustalone mamy, że tak jakby gdzie latamy. Co to? Dobra, nieważne.
Zawsze lecimy na dziedzictwo, więc jak tak...
Tak, zawsze najpierw latamy tu, później warto na stację kolejową. Siadaj. Warto na stację kolejową później. Tutaj. Można też na pociąg. My tym razem weźmiemy pociąg, sobie wybierzemy. W ogóle właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. Powrócił pociąg.
Jakich tutaj typów mamy? Zaraz pewnie wbiegną do nas.
Nie, ja już go zabiłem.
Aha.
Ja kiedyś grałem w Fortnite, teraz gram, ale to tylko na powrót. Tak, dobra. Ja teraz gram na powrót. Oto jeden
Ja powiem tyle, że ja w Fortnite zacząłem grać w czwartym sezonie.
mi wywaliło niedawno.
Znaczy w czwartym rozdziale.
Mi niedawno coś się stało z Fortnite'em. Nie wiem ogólnie co. Za to nie mogłem włączyć Fortnite. Oto jeden z przedmiotów Ironmana z drugiego filmu Iron Man. Oglądałem, polecam. Skakowane już. To tak prezentuje się jetpack. Ja gram na komputerze, tak jak mój tutaj brat Apex. Dwa razy spacja, lecisz. Dwa razy skok, lecisz. Kontrol anulujesz. Sprint, przyspieszasz.
Ja mogę wam powiedzieć ogólnie, o, tutaj jest ten. Ja wam tyle mogę ogólnie powiedzieć, widzowie, że ja już kiedyś, że ja zacząłem grać w czwartym rozdziale, a właśnie Aura, czyli no mój brat, zaczął grać chyba w trzecim rozdziale, znaczy ja w czwartym rozdziale, a ty chyba zacząłeś grać w trzecim rozdziale.
Drugi. Drugi.
A, no.
Sam koniec drugiego. Ogólnie tak dzień przed aktualizacją zainstalowałem Fortnite'a, naprawdę. Pamiętam tak mało z drugiego sezonu.
Ja pamiętam z trzeciego, że zawsze lataliśmy na ten zamek i ja jakoś na ten zamek śmiesznie mówiłem, ale już nie pamiętam jak.
Naprawdę. Trzecia cela. <laughs> Chyba.
No.
<laughs> No. W ogóle nie powiedziałem wam, są trzy nowe medaliony dodane.
Da się go uleczyć.
Bo są neutralne. Podobno. Zaraz to zobaczymy. Tego akurat to jeszcze nie patrzyłem.
O, miał pompę. Mogę wziąć sobie?
To wiesz. Jeszcze tego nie patrzyłem, bo to chyba są dobra, nieważne.
No, bo ty miałeś już. Neutralne.
No, neutralne. Patrzymy to? No, omija nas. O, za blisko jesteśmy. Po cienkim lodzie. Jak podejdziemy do niego za blisko, atakuje nas.
Kredzika zginął łatwo.
Nowy medalion. Zaraz zobaczymy, co daje. Proszę, atakuję was.
O kurde, Mysterio mnie nawala.
Serio? O, coś się stało.
Gdzie on?
O!
Tak. Jak to? Na 3. Tutaj mam chyba prawdziwego. Chyba prawdziwego.
No.
Ale nie O, zabiłem go!
O, no, tu był prawdziwy.
Oto medalion.
Mogę wziąć pompę?
Wiesz. Ale prawie tak samo.
Tylko gdzieś tą trzeba schować tą legendarną.
Co robi medalion? Jedno pytanie. Co robi medalion? Medalion niewidzialności ustawia. Niewidzialności, czyli...
A mogę sobie monachra wziąć jeszcze?
O! Wiesz. Ja go wyrzuciłem.
Langera?
Kucamy, jesteśmy w pół niewidzialni, bo jesteśmy nie niewidzialni, ale przezroczyści.
Czekaj. O, tu są dwa monachry.
Tak.
To już tutaj trzeba wywalić.
O, ktoś tu idzie, ktoś idzie, ktoś idzie. A, to bot. Dobra.
Kurde. Ktoś tu będzie mógł zabrać te...
Ogólnie?
Jak ktoś jest dobry z monachrów i właśnie z tej pompy, no to będzie trochę słabo, bo tutaj je zostawiali. Zostawiliśmy dosłownie centralnie.
No niby tak, ale zaraz poczekam. Na razie jesteśmy w bezpiecznej.
Zaraz pewnie ktoś tutaj przyleci i...
Dobra. Teraz pytanie, jeszcze tego sam nie sprawdzam. Czy Kapitan Ameryka może zbić koło?
Nie, nie może.
Może.
A na przykład takie coś, to już może.
Nie no, ogólnie jak strzelamy w auto, to zadaję to koło, nic się nie dzieje. Karem nie wiem, czy można zniszczyć.
Ej,
No to
nie wiem, chyba nie można.
wsiąść. Pojedziemy tam.
Okej.
Gdzie ja tam wyznaczyłem sam nie? O.
W ogóle
Gdzieś, o, tam.
jak coś, to ja nie polecam ogólnie. Jakby chcieliście ze mną zagrać Battle Royale, nie? A ja was nie za bardzo znam, to wiedzcie takie coś, że gdy będziecie strzelać jakby ze snajperki, to ja wam dosłownie wejdę na celownik i stracicie fraga.
Tak. Ogólnie. Raczej nie będziemy przyjmować zaproszeń do znajomych. Jak oczywiście staniemy się już popularni, czy raczej moim zdaniem się nie stanie, bo naprawdę już bardzo dużo youtuberów jest bardzo popularnych.
No.
Na przykład ja niektórych oglądam, na przykład Hexo, ogólnie nie wiem, jak się tworzy swoje kody.
Naprawdę, nie wiem.
Trzeba za to zapłacić.
Chyba tak. No to wiedzcie tyle, że na pewno nie będzie mojego kodu, więc nawet jeśli kod by się pojawić, to by raczej był ten kod by się nazywał Aura.
No tak, ja chciałam...
Tyle.
A jakby mój się kot położył, znaczy pojawił, to by było mieszany kot.
Może FN.
Jak to ja mam ksywkę mieszany?
Tutaj już ktoś tam jest. Tutaj.
Jak coś tam mam ksywkę mieszany, widzowie.
Kurczę, kurczę.
O kurde.
Molton stoi.
A. O kurde.
Kurczę, zwiewamy, zwiewamy.
Kurde, zdechłem!
Mam 1 HP.
A miałam tu... Uciekaj. Miałam tą dobrą pompę, ale jakoś próbuję się odrodzić.
No, spróbuję uciec im. Było tam nie wchodzić, naprawdę, mogliśmy tam nie wchodzić.
No to próbuję. No i przez to pewnie gierkę przegramy, ale...
Nieważne. Ja powiem wam tyle. My nie jesteśmy tacy, że ja chcę wygrać i tak dalej. My gramy for fun.
No.
My gramy for fun. O, w ogóle zapomniałem, że mam ten medalion, to ja podejdę do nich. Tam.
Ulecz mnie. Proszę.
Już idę. Tylko że mam 1 HP, jak oni nie zobaczą, z kimś się tam biją.
No chodź tutaj, zabudujesz się.
Bo tutaj trzy typy tam są.
Proszę, ja mam mityczną pompę. Zresztą i tak już zginę. Oddasz mi tą pompę potem?
Tak, tak, oddam. Na razie muszę zwiać.
Ja.
A po co mi dwie takie same pompy?
Nie wiem, a wziąłeś tą mityczną?
No, tak.
A no.
Ja będę miał Mysterio i ci dam tą twoją.
A może ja Misterio, bo to była moja. A zresztą jak chcesz.
Dobra. Nieważne. One są przecież takie same.
No nie wiem.
O, nie. Aj. Nie wiem, jakim cudem, ale co. Mogłem lepiej się postarać. Bardzo dobra gra.
Jak chodzi o pro. Miejsce 12. My jakoś pro playerami na razie nie jesteśmy, lecz zamierzam być. Tak samo pewnie Hexo. Czy tam mieszane będzie. Na razie my aktualizowaliśmy dopiero niedawno nasze niki, dlatego chwilowo jestem kaktusik, to ja, to mój bardzo stary nick.
Wracamy do lobby.
Powracamy do lobby i może zagramy kolejną rundę. Chociaż to raczej wystarczy na ten film. Bardzo Was proszę o zostawienie subskrypcji. Jak filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i też, nawet jak Wam się nie spodobał, to kto by chciał darmowy karnet bojowy, niech zostawi łapkę w górę. Do zobaczenia na kolejnym filmie.